Mamy już styczeń, a to z kolei oznacza, że jest coś takiego jak Puchar Narodów Afryki oraz Puchar Azji, a to z kolei sprawia, że Mohamed Salah, Heung-min Son, Kaoru Mitoma czy Andre Onana oraz masa innych piłkarzy właśnie z Premier League nie będzie dostępna przez najbliższe kilka tygodni. Pytanie tylko, które kluby mogą na tym ucierpieć najbardziej, o tym sobie dzisiaj pogadamy. Na starcie o co w ogóle chodzi? Wiadomo, że aktualnie będą odbywały się mistrzostwa dwóch kontynentów, to znaczy Azji oraz Afryki, a to z kolei sprawia, że wielu piłkarzy Premier League będzie nieobecnych. Odnośnie tego, który klub straci największą liczbę zawodników, za chwilkę do tego przejdziemy, ale na początek ustalmy sobie jedną prostą sprawę, jak wyglądają terminarze obu tych turniejów. Tutaj one są dosyć synonimiczne, to znaczy oba kończą się mniej więcej w podobnym terminie, bo troszkę po połowie lutego, ale właśnie zwróćcie uwagę na terminarz Pucharu Narodów Afryki. Kiedy wrócą potencjalnie zwycięzcy, czy też zawodnicy, którzy mogliby wystąpić w półfinale tego turnieju? Najwcześniej to jest kolejka 25, co sprawia, że przez kilka kolejnych serii gier, przez mniej więcej 4, nie będą dostępni w Premier League, pomimo tego, że Premier League w styczniu nie gra wcale aż tak intensywnie. Podobnie to wygląda, gdy mówimy o terminarzu Pucharu Azji. Skoro wiemy już, jak długo będą trwały oba te turnieje, no to warto zadać sobie pytanie, kto może stracić największą liczbę zawodników, a raczej kto straci, bo już wiemy, którzy piłkarze są powołani, a którzy niekoniecznie. I zwróćcie uwagę na tabelkę z klubami w Premier League. Tutaj najbardziej dotknięte będzie Nottingham Forest, tam wielu zawodników reprezentuje barwy Wybrzeża Kości Słoniowej. Później Brentford, Wolverhampton, Tottenham, Fulham i mnóstwo zespołów, które będą miały po dwóch zawodników powołanych właśnie na ten turniej. Nie jadą z kolei piłkarze tylko trzech zespołów, to znaczy Newcastle, Manchester City oraz Burnley. I gdy mówimy tylko o numerach, wiadomo, że sześciu piłkarzy Nottingham Forest to jest naprawdę spora liczba. Nie każdy z tych zawodników jest fundamentem zespołu Nuno Espirito Santo, no ale choćby możecie kojarzyć takie postacie jak Ibrahim Sangare, także Moussa Niakhaté czy Ola Aina. Ci piłkarze regularnie występują w pierwszym składzie, Serge Aurier czy Willy Boly czy także Kouyaté rzecz jasna się pojawiają, no ale nie odgrywają aż tak pierwszoplanowych ról, więc Nottingham Forest będzie musiało sobie jakoś właśnie z tymi absencjami poradzić. Podobnie jest, gdy mówimy o Wolverhampton, które często ma problemy z VAR-em, ale także często korzysta z pomocy m.in. Hwanga, czyli najlepszego strzelca tego zespołu, który w najbliższych kilku tygodniach będzie przebywać z kolei w Azji, bowiem reprezentuje on barwy Korei Południowej. Jednocześnie patrząc na inny zespół z Premier League, który także ostatnio nie ma najlepszego czasu, mówię oczywiście o Brentford, który zajmuje 16. pozycję w tabeli, mają problem z kontuzjami, zwłaszcza pod kątem napastników. Wiadomo, że każdy czeka na powrót Ivana Toneya oraz rehabilitację Briana Mbeumo, no ale jeden z niewielu zdrowych napastników tego zespołu, czyli Yoane Wissa, także wybędzie w najbliższych kilku tygodniach i osłabi jednocześnie zespół z Londynu. Ale Brentford, Nottingham Forest i Wolverhampton to drużyny z dolnej połówki tabeli, a w czołówce w tej górnej części stawki tutaj zwróćcie uwagę, że najczęściej to są absencje dwóch lub trzech piłkarzy, to znaczy Liverpool traci Endo oraz Salaha, Manchester City na przykład nie traci żadnego piłkarza, Arsenal, Elneny i Tomiyasu, Tottenham co prawda tutaj wypada trzech zawodników, ale poza tym najczęściej to są w miarę umiarkowane absencje. Dlatego też w tym momencie przechodzimy sobie do nieco bardziej subiektywnej klasyfikacji trzech zespołów, które moim zdaniem stracą najwięcej na absencjach właśnie zawodników poprzez grę, czy to w Azji, czy to w Afryce. I pierwszą taką drużyną jest z pewnością Liverpool, czyli aktualny lider tabeli, który będzie musiał grać w najbliższych kilku tygodniach bez Mohameda Salaha oraz Wataru Endo. Gdy mówimy o postaci Egipcjanina, tutaj prawdę mówiąc jestem ciekaw, jak będzie wyglądać zwłaszcza ofensywa Liverpoolu, bo w ostatnim spotkaniu z Newcastle rzecz jasna wyglądało to całkiem nieźle, ale przedtem Darwin Núñez był zablokowany i odblokował się dopiero w okresie świątecznym w meczu z Burnley, kończąc jednocześnie 12 spotkań bodajże bez gola. Diogo Jota wrócił po kontuzji i to także jest pozytywny sygnał, no ale właśnie Mohamed Salah jest najbardziej efektywnym piłkarzem w strefie ataku i ogólnie w polu karnym, a także nie tylko strzela, ale jeszcze asystuje. I nie chciałbym tutaj rozwodzić się nad istotą Salaha, ale to będzie dość ciekawy okres, który także będzie interesujący pod kątem tego, jak być może urośnie pod jego nieobecność choćby Darwin Núñez, który będzie musiał zacząć strzelać, bo zwróćcie uwagę na statystyki właśnie Egipcjanina. On często przykrywał braki w ofensywie Liverpoolu w ostatnich kilku tygodniach. Najwięcej bramek w The Reds oczywiście to jest dość jasne, natomiast 9 goli więcej od drugiego miejsca ma Mohamed Salah. Gdy mówimy o klasyfikacji kanadyjskiej, dwa razy lepszy wynik ma Salah od drugiego pod tym względem Núñeza. Najwięcej strzałów, najwięcej strzałów celnych, najwięcej także podań w pole karne. Gdy mówimy o aspektach takich jak tworzenie sytuacji, tutaj ustępuje jedynie Trentowi Aleksandrowi Arnoldowi, no ale i tak Salah jest fundamentem i właśnie dość ciekawie będzie widzieć Liverpool bez niego, tym bardziej, że patrząc na terminarz, tutaj także widać kilka ciekawych spotkań. Bo nawet jeśli Liverpool właśnie w najbliższych kilku tygodniach mierzy się tylko dwukrotnie z drużynami z górnej połówki tabeli w lidze, w najbliższą niedzielę spotkanie z Arsenalem, no to właśnie z tym samym Arsenalem będzie się mierzyć niemalże miesiąc później, 4 tygodnie dokładnie po spotkaniu w najbliższą niedzielę w FA Cup i wtedy najprawdopodobniej także Salaha nie będzie, bo musiałby Faraon odpaść w grupie, a raczej tak się nie stanie na Pucharze Narodów Afryki. 4 dni wcześniej jest także spotkanie z Chelsea, więc to będzie dość ciekawy okres. Ponadto Liverpool będzie mierzyć się z zespołami z dolnej połówki tabeli, to jest rzecz jasna na papierze pozytywny sygnał, ale umówmy się, że w Premier League oznacza to także kłopoty, kiedy sobie spojrzymy na fazy przejściowe i ostatnio, zwłaszcza pod tym względem w Liverpoolu, był ważny Wataru Endo, czyli piłkarz, który jako jedyny może być zaklasyfikowany jako taki nominalny defensywny pomocnik, który został nawet wybrany piłkarzem grudnia właśnie w Liverpoolu, co pokazuje, jak duży wykonał progres. Oczywiście ten test oka często pokazuje nam, że do samego Japończyka możemy się przyczepić, natomiast także nieobecność właśnie tego zawodnika, który, tak jak mówiłem, jest jedynym nominalnym defensywnym pomocnikiem w kadrze Liverpoolu, przynajmniej na ten moment, może być problematyczna, bo także patrząc na pozycję Liverpoolu, umówmy się, 45 punktów na półmetku sezonu to jest świetny kapitał, aby wejść w decydującą fazę sezonu właśnie jako faworyt do walki o mistrzostwo. A to z kolei wymusza na tobie to, abyś właśnie w takich spotkaniach pozornie prostych punktował. I tutaj przyda się kontrola. Czy uda się to zrobić bez Endo i bez Salaha? O tym się przekonamy. Drugim zespołem, który moim zdaniem może stracić najwięcej, jest West Ham Davida Moyesa, który w ostatnich tygodniach wygląda bardzo dobrze. Zresztą patrząc tylko na terminarz za spotkania świąteczno-noworoczne, tutaj West Ham jest liderem, bo w 4 meczach 10 punktów. Kapitalny rezultat, który sprawił, że młoty są na 6. miejscu w tabeli. Kiedy sobie spojrzymy na zespół ze wschodniego Londynu, tam tylko dwóch piłkarzy jedzie na Puchar Narodów Afryki, ale za to to są piłkarze bardzo istotni, bo Nayef Aguerd oraz przede wszystkim Mohamed Kudus. I o ile nie można obawiać się za bardzo braku Nayefa Aguerda, piłkarza, który bywa spektakularny, ale tylko momentami, bo z kolei zawsze przytrafia mu się jeden czy drugi błąd, który jest bardzo spektakularny i który najczęściej kończy się bramką rywali. Tutaj raczej jest kim go zastąpić w West Hamie, o tyle brak Mohameda Kudusa może się okazać znamienny. To było widać w ostatnim meczu z Brighton przeciwko drużynie, która miała bardzo duży problem z zachowaniem czystego konta, nie zrobiła tego od 14 maja, no ale w końcu się udało, znów wycieczka do Londynu. Tym razem na stadionie West Hamu udało się zachować czyste konto w remisie 0-0. Rzecz jasna, West Ham swoje szanse miał, ale Roberto De Zerbi chwalił swój zespół przede wszystkim za to, że nie dał się skontrować drużynie Davida Moyesa. I właśnie tutaj uważam, że oczywiście nie było Lucasa Paquety, to jest jedna sprawa, ale z drugiej strony nie było też Kudusa, czyli piłkarza, który w pojedynkę jest w stanie coś z niczego zrobić. Często na kanale West Ham Polska, gdzie także się udzielam, dyskutujemy o tym, który z dwójki zawodników Paqueta, Kudus jest lepszy i wydaje się, że oczywiście być może piłkarzem lepszym jest Paqueta, ale bardziej decydujący piłkarzem, który daje więcej liczb, więcej bramek, więcej asyst, jest zdecydowanie Mohamed Kudus. I tego, prawdę mówiąc, się obawiam, bo West Ham nie do końca jest w stanie wyprowadzać kontrataki aż tak efektywnie bez zawodnika tak spektakularnego, który jest w stanie wyczarować właśnie bramkę z niczego, tak jak choćby to było w spotkaniu z Brentford, gdzie zdobył cudownego gola nożycami. W meczu z Wolverhampton otworzył wynik po świetnym strzale z dystansu, także po kontrataku. W meczu z Newcastle w październiku zdobył gola w końcówce na wagę remisu fantastycznym uderzeniem z woleja. Przez 3 miesiące z rzędu ten piłkarz mógł tak naprawdę zdobyć nagrodę dla gola miesiąca w West Hamie. Zatem to pokazuje nam właśnie, jaką ogromną wartość dodaną ma Kudus, który w pojedynkę wygrywa mecze i być może będzie wygrywał je także dla Ghany, no ale właśnie patrząc w terminarz West Hamu, tutaj będzie kilka spotkań, gdzie mógłby się przydać ktoś taki jak Mohamed Kudus, bo choćby Sheffield, ten mecz pewnie będzie dość zamknięty, więc tutaj właśnie taki błysk indywidualnego geniuszu mógłby się jak najbardziej przydać, no ale poza tym choćby Manchester United, choćby Arsenal, choćby Brentford, Everton, być może wtedy już będzie dostępny Kudus, a przynajmniej David Moyes na pewno trzyma za to kciuki. I trzecim klubem, który domyka właśnie moje podium zespołów, które mogą najwięcej stracić na Pucharze Narodów Afryki oraz Pucharze Azji, jest Tottenham, gdzie nie będzie Pape Matar Sarra oraz przede wszystkim Heung-min Sona i Yvesa Bissoumy, czyli postaci fundamentalnych dla drużyny Ange'a Postecoglou. Głównie mówię oczywiście tutaj o kapitanie, o Sonie, który jest wśród najlepszych strzelców w tym sezonie Premier League, przeżywa zdecydowanie dużo lepszy okres aniżeli to, co widzieliśmy jeszcze w wykonaniu Koreańczyka przed rokiem i teraz będzie on walczył o Puchar Azji, ale to z kolei oznacza, że w Tottenhamie powstanie duża luka, gdy mówimy nie tylko o strzelaniu, ale także o tworzeniu sytuacji, bo w tym Son również odnoszę wrażenie, że się poprawił względem poprzedniego sezonu. Co prawda ostatnia dyspozycja Richarlisona pokazuje, że być może Tottenham nie będzie aż tak bardzo cierpiał na brak Sona, no ale uważam, że i tak nieobecność takiego zawodnika, kapitana bądź co bądź, także piłkarza, który pasuje zarówno do gry atakiem pozycyjnym, jak i do kontrataków, będzie odczuwalna. Tym bardziej patrząc na to, ile problemów ma Tottenham z kontuzjami, że tak naprawdę od początku listopada nie ma dwójki stoperów w postaci Romero i Van de Vena, chociaż Van de Ven rzekomo ostatnio trenował z zespołem. Także nieobecny jest James Maddison i Bissouma często łapie kartki i on znów nie będzie obecny, tym bardziej patrząc na to, że w ostatnich tygodniach dało się odczuć, że Pierre-Emile Højbjerg to nie jest mimo wszystko w środku pola ta sama jakość. To z kolei sprawia, że można zacząć zastanawiać się, dokąd właśnie będzie zmierzać Tottenham w najbliższych kilku tygodniach i kto będzie w zasadzie tam grał. Czekamy wciąż na informację, czy kogoś ściągnie zespół z północnego Londynu pod kątem zimowego okienka transferowego. Głównie mówi się o postaciach związanych z środkiem obrony, ale kto wie, jak będzie to wyglądało dalej. Tak jak mówię, Tottenham ma problemy z kontuzjami, a teraz dodatkowo liderzy tego zespołu, bo tak trzeba opisać i Bissoumę, i Sona oraz Sara, nie będą dostępni przez obowiązki reprezentacyjne, no ale co by nie mówić, Mali raczej daleko w Pucharze Narodów Afryki nie zajdzie, więc być może Bissouma wróci pod koniec stycznia, czy też nieco wcześniej właśnie do klubu, a patrząc z kolei na Sona, tutaj można oczekiwać dłuższej absencji, bowiem Korea jest jednym z faworytów do zwycięstwa w Pucharze Azji. Odnośnie klubów, o których z pewnością warto wspomnieć właśnie w kontekście zamknięcia tej listy, no to tutaj Brighton między innymi to jest zespół, który także boryka się z gigantyczną liczbą kontuzji, a teraz nie będzie mógł liczyć również ze względu na wyjazdy swoich kadrowiczów w postaci Simona Adingry oraz Kaoru Mitomy, dwójki skrzydłowych. Już ostatnio przeciwko właśnie Tottenhamowi w zeszły czwartek nie widać było, że Roberto De Zerbi kombinuje poprzez brak swoich nominalnych skrzydłowych, a to z kolei sprawiło, że Joao Pedro zaczął mecz na skrzydle i często właśnie tam przebywał, a to z kolei pozwoliło mu zdobyć naprawdę fenomenalną asystę przy bramce na 1-0, więc warto sobie patrzeć na Brighton w tym najbliższym okresie. Dodatkowo Jest także Manchester United, który najprawdopodobniej będzie musiał obejść się bez Andre Onany, chociaż tutaj zobaczymy, bo jeszcze Erik ten Hag chce, żeby reprezentant Senegalu zagrał w meczu 14 stycznia przeciwko Tottenhamowi. Nie będzie także Nicolasa Jacksona z Chelsea, a kto waszym zdaniem straci najwięcej właśnie na tych dwóch turniejach? Czy może Liverpool nagle osunie się w tabeli, może jednak Arsenal bez Takehiro Tomiyasu, który w ostatnich kilku spotkaniach, kiedy tylko był zdrowy, wyglądał naprawdę bardzo dobrze i mógłby pomóc kanonierom rozwiązać problemy na lewej obronie. Dajcie mi znać w komentarzu. Ja klasycznie dziękuję Wam bardzo za uwagę i zachęcam do subskrybowania, komentowania i łapkowania. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemano!